W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa o rozumienie przez męża istoty kobiecości. Matko Boża Małżeńska, głębokim i genialnym zamysłem Ojca Niebieskiego było uczynienie małżeństwem związku kobiety i mężczyzny. Różnorodność płciowa daje duże możliwości komplementarności, uzupełniania się wzajemnego wspierania i ubogacania. Rodzi to jednak wiele napięć i nieporozumień. Maryjo, najbardziej niezwykła ze wszystkich kobiet, pomagaj każdemu mężowi w zrozumieniu wielkiego dobra, jakie płynie z faktu, że żona jest kobietą. Męska natura mocno skłania do rywalizacji, do ciągłego pragnienia udowadniania, że jest się najlepszym. To niestety często prowadzi do traktowania żony jak rywala, konkurenta. Nie służy to niczemu dobremu. Nasza piękna Pani, prosimy, aby każdy mąż zrozumiał nade wszystko, że żona jest dla niego największym darem, jaki otrzymał od Stwórcy, że musi się z tym skarbem obchodzić z największą delikatnością, czułością, troskliwością. Prosimy o zrozumienie, że jej zachowania często są bardzo spontaniczne, uczuciowe, impulsywne, ale jest tak tylko dlatego, że tak reaguje kobieta. Prosimy o umiejętność bycia mężów przy żonach, jako ci, którzy są silni, mniej emocjonalni, którzy dzięki temu chronią, dają poczucie bezpieczeństwa. Wyproś, Maryjo, dla każdego męża autentyczną umiejętność okazywania żonie miłości przez słowa, komplementy, przytulenia, obdarowania prezentami, poświęcenie czasu, zabieranie na romantyczne kolacje we dwoje. Wzorze pięknej miłości. Szczególnej odwagi wymaga od męża postawa troski o świętość, nieskazitelność wzajemnych relacji intymnych. Wypraszaj mocne poczucie odpowiedzialności za trwanie w postawie otwartości na potomstwo, uszanowanie daru życia, odrzucenie wszystkiego, co uderza w czystość małżeńską. Nade wszystko wypraszaj dla mężów postawę pełnej odpowiedzialności za rodzinę, wierności przysiędze, gotowości do poświęceń i rozumienia, że mąż jest duchowym przywódcą rodziny, że jest odpowiedzialny za poziom więzi z Bogiem, swój, swojej żony i dzieci. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.